Bracia, przyszedłszy do was, nie przybyłem, by błyszcząc słowem i mądrością dawać wam świadectwo Boże. Postanowiłem bowiem, będąc wśród was, nie znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I stanąłem przed wami w słabości i w bojaźni i z wielkim drżeniem, a mowa moja i moje głoszenie nauki nie miały nic z uwodzących przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Piękne słowa, które dziś słyszymy w drugim czytaniu, słowa świętego Pawła Apostoła, który do Koryntian właśnie mówi takie słowa. Myślę, że od tych słów bardzo się z nimi identyfikuję. Na przykład nagrywając te rozmyślania nad Słowem Bożym, bardzo to czasami czuję. Właśnie to, że staję przed wami w słabości i w bojaźni i z wielkim drżeniem. Czasami tak nawet głupio się czuję, może już teraz się bardziej przyzwyczaiłem, ale na początku było mi trudno nagrywać takie rozmyślania i właśnie się coś takiego czułem, ale wiedziałem, że właśnie staję przed wami nie z mądrością ludzką, ale z mocą Bożą, która jest w tym słowie. I Paweł apostoł, kiedy był na Areopagu w Atenach i zaczął mówić z taką mocą ludzką, tam spotykały się na tych Areopagach, na Areopagu w Atenach spotykali się wielkie głowy, intelekt, umysły. To było miejsce spotkania różnych intelektuałów, jakichś prądów filozoficznych, nurtów myślenia. I Paweł idzie tam i też próbuje jakby wejść w ten styl, tak, tamtych ludzi, też mówić w ich języku, ale porażka. To się uważa za jego porażkę, za to, że chociaż tam kilku się przyłączyło do niego, ale dla Pawła to było nic. Więc Areopag był jakby taką porażką, później idzie do Koryntu i tam jest, otwierają się ludzie, tam żywa wspólnota, która go spotyka. I właśnie do tych Koryntian dziś pisze, mówi, nie w mądrości ludzkiej. Więc postanowiłem, będąc wśród was, nie znać niczego więcej, tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I tylko Jezusa wam głoszę, i to ukrzyżowanego. Nie w mądrości słowa, nie w jakiejś wielkości ludzkiej. Moja mowa i moje głoszenie nauki nie miały nic uwodzących przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. I czasem jak widzę te rozmyślania, no nie jestem jakimś wybitnym mówcą, nie jestem jakimś znawcą Biblii czy czegoś tam, nie czuję się kimś nadzwyczajnym, A jednak wiele osób, zwłaszcza po rosyjsku, chociaż to też nie jest mój język, słucha tych rozmyślań i bardzo są wdzięczni, piszą i dziękują. I tak sobie myślę, to jest właśnie to siła Słowa Bożego. Trochę mi się to przypomina, jak święty Jan Bosko mówił do swoich wychowanków. Mówił, że możecie znaleźć ludzi, którzy będą bardziej utalentowani niż ja, będą mądrzej i piękniej mówić niż ja, będą organizować jakieś spotkania lepiej niż ja. We wszystkim będą lepsi ode mnie, ale nigdy nie znajdziecie, żeby ktoś was bardziej kochał niż ja. I tak też Paweł właśnie mówi, że są różni mądrzy tego świata i jak patrzymy na te rozmyślania, jakie teraz nagrywają różne programy, jakie są różne współczesne sposoby nagrywania właśnie takich wypowiedzi różnych, jakieś filmiki. Ludzie profesjonalnie się tym zajmują i tak myślę sobie to moje rozmyślania. Ani to jakieś tam szczególnie mądre, ani ładne, ani dobrze zrobione, ale ludzie słuchają, bo słyszą słowo Jezusa, bo w tym jest rzeczywiście siła Słowa Bożego. I nigdy słowo ludzkie nie będzie ponad Słowem Bożym, bo Boże Słowo ma w sobie tę miłość Boga, tę łaskę Boga, obecność Boga. Dlatego ludzie często otwierają się na to Słowo. Każde rozmyślanie chciałbym zaczynać od właśnie tych słów świętego Pawła. Nie mądrości ludzkiej szukamy w tym słowie, ale mocy Bożej. Dzisiejsza Ewangelia, Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata, nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Przypomnijmy sobie, że tydzień temu mieliśmy 8 błogosławieństw, że jest kazanie na górze i właśnie po 8 błogosławieństwach Jezus mówi te słowa, które słyszymy dzisiaj. Czyli Jezus mówi do tych ludzi, którzy Go słuchali, byli przed Nim, na których Jezus patrząc mówił: błogosławieni ubodzy, błogosławieni cisi, płaczący. A więc widział ludzi biednych, ludzi może wykorzystywanych, ludzi, którzy wydawało się w tym świecie są nikim, są wielcy tego świata, a ci prości ludzie, często oszukiwani, często niesprawiedliwie traktowani, ale mający dobre serce, czyste serce, ludzie miłosierni, ludzie czyniący pokój. Właśnie tych ludzi widzi przed sobą Jezus, tych biednych, ale dobrych, którzy przyszli do Niego, którzy się otworzyli na Niego i On mówi do nich: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. To nie ci wielcy są światłem świata, to nie ci, którzy błyszczą, są, mówimy, gwiazdy. Te gwiazdy spadają, a wy jesteście prawdziwym światłem świata. Wy jesteście solą, czyli tymi, którzy nadają smak temu światu. Jeśli nie będzie was, czyli można powiedzieć biednych, prostych ludzi, chrześcijan, otwartych na Pana Boga i na ludzi, którzy mają dobre serce, Ten świat zginie, będzie ciemny, będzie mroczny, będzie bez smaku, będzie zepsuty. Wy jesteście solą, wy jesteście światłem. Dlatego i my może czujemy się takimi zwykłymi, prostymi ludźmi. Kim ja jestem? Tu są wielcy, włączam telewizor, tam są wielcy. A ja kim jestem? Prostym człowiekiem? Nie, to ty jesteś, to my jesteśmy tym światłem, bo my otwieramy się na Słowo Boga. To tak jak właśnie te słowa mądrości ludzkiej są niczym w porównaniu ze Słowem Bożym. Tak i my, chrześcijanie, mamy tę siłę Boga, której nie mają ci wielcy tego świata. Dlatego my jesteśmy solą, my jesteśmy światłem. No i my mamy dbać o to, żeby być tą solą i światłem. Czyli Jezus mówi, jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Co to znaczy utraci swój smak? W tych czasach, kiedy Jezus to mówił, ludzie, żeby mieć jakąś sól, to szli na przykład nad morze, Morze Martwe czy jakieś inne morze. I to morze jak wylewało na piasek swoją słoną wodę, to tam w tym piasku były cząsteczki soli. Więc ludzie trochę ten piasek z brzegu zbierali, opakowywali w takie torebki, jak herbata, można powiedzieć, jakiś materiał, żeby ten piasek nie przechodził do jedzenia i maczali to w tej zupie, w tej wodzie. I to kilka razy służyło, tak jak herbata, którą możemy w kilka kubków położyć i dopiero później już ona już traci całkiem swoją konsystencję, że jest tylko prosto wodą. I oni brali właśnie, kilka razy maczali w tą zupę, w tą wodę i jak już nie było tam soli, to po prostu ten piasek, który został w tej torebce, wysypywali na podłogę. Tam podłoga nie była taka jak z jakiejś gliny, więc ten piasek jeszcze był taki dobrym na tą podłogę. Dlatego Jezus mówi, na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Bo ludzie później po tym piasku po prostu deptali. Tam już nie było żadnej soli, więc do niczego to były, na podłogę wysypywali. My też, chrześcijanie, możemy być właśnie tacy. Jak nie będziemy mieli soli, to będziemy nikim, to będziemy do podeptania przez ludzi. Przy czym jeszcze warto zauważyć, że jeśli sól utraci swój smak, to słowo utraci swój smak w oryginalnym tekście Ewangelii, w greckim, to jest słowo moraino. Moraino, które można tłumaczyć jak właśnie utraci smak, a można przetłumaczyć jak zrobi, uczyni głupim albo odsłoni głupotę. Bardzo to pasuje, bo soli nikt nie może zrobić głupo, bo soli nikt nie może powiedzieć, że jest głupia, ale człowiek może być głupi. I jeśli porównamy, że my jesteśmy tą solą, to jeśli nie będziemy mieli tego smaku, to będziemy głupi. I często chrześcijanie tak są traktowani w tym świecie, jacyś głupcy. Co oni tam wiedzą? To są głupi ludzie, którzy idą do kościoła, ale na razie są traktowani zewnętrznie, a rzeczywiście wewnętrznie mają tą siłę soli. A jak my stracimy ten smak, tę obecność Chrystusa, tę moc chrześcijaństwa, będziemy rzeczywiście głupi.
Więc wy jesteście solą, ale soli nie trzeba dużo. Może ktoś z was bardziej się zna na tym niż ja, w gotowaniu jakichś potraw, ale myślę, że nie trzeba się bardzo znać na kuchni, żeby wiedzieć, że soli do zupy czy do jakiejś potrawy nie sypiemy dużo. Jak jest przesolone, to też nie jest dobrze. Więc narzekamy może często, że nas jest mało, że jesteśmy małą grupą, małą wspólnotą, że jesteśmy w mniejszości. To już i w Starym Testamencie była reszta Izraela, czyli reszta, jakaś mała mniejszość. Ale właśnie ta mała ilość może dać ten smak. Soli nie musi być dużo, ważne, żeby sól nie utraciła smaku. Czyli my mamy się troszczyć nie o to, żeby nas było dużo, ale żebyśmy byli jakościowi, żebyśmy mieli jakość chrześcijańską. Zauważam to chociażby w swojej parafii, chociaż nas i tak jest mało, jako zupełnie jesteśmy tutaj mniejszością, ale nawet w tej parafii jest kilka osób dosłownie, które są niesamowicie zaangażowane, które są bardzo aktywne, które są aktywne i od strony duchowej, że rozwijają się w życiu duchowym, i też aktywne w jakimś organizowaniu czegoś w parafii. I myślę sobie, nawet im mówię czasami, że na was ta parafia stoi. No jeśli by nie było tych ludzi, to my byśmy już tutaj umarli w tej parafii, albo byliśmy zupełnie bez smaku. Ta parafia nie miałaby tego kolorytu, tej głębi, tej radości, że ludzie często przyjeżdżają, są zachwyceni naszą parafią, ale mówię, dzięki wam, dzięki tym właśnie ludziom, tej garstce, tym kilku osobom, które są bardzo aktywnie zaangażowane w życie parafii, to wy jesteście tą solą, tym światłem, to wy jesteście tą mocą tej parafii. I właśnie musimy dbać nie o ilość, a o jakość, o to, żeby nie utracić smaku soli, bo wtedy będziemy się nadawali tylko do podeptania przez ludzi. I wy jesteście światłem, a więc światło nie może się ukryć miasto położone na górze. Przypominam sobie, jak latem żeśmy jechali do Rzymu samochodami, tak już było ciemno i były te takie pagórki gdzieś na górze miasto i światło właśnie tego miasta, tak z daleka widoczne. Zaraz się przypominały te słowa, nie może się ukryć miasto położone na górze. Rzeczywiście światło jest po to, żeby być na górze, nie na dole, nie pod łóżkiem, nie schowane, ale na górze. Więc my, chrześcijanie, mamy rzeczywiście nie krępować się, nie wstydzić się, ale my mamy oświecać, my mamy dawać światło temu światu. Ten świat ginie w mroku, w ciemności grzechu, zła. Ileż tego zła jest w świecie, a właśnie my, chrześcijanie, swoją modlitwą, swoim życiem duchowym, swoim życiem chrześcijańskim, swoim zachowaniem chrześcijańskim, wartościami chrześcijańskimi mamy dawać światło temu światu. Więc to jest niesamowicie ważne, żebyśmy byli Tymi, którzy oświecają ten świat i którzy dają smak temu światu. I zwróćmy uwagę jeszcze na jedno, że sól, jak wrzucimy do potrawy, ona się rozpływa, rozpuszcza, tej soli nie widać. I jak ktoś je zupę, to nie powie, ale dobra sól w tej zupie, tylko powie, jaka dobra zupa. Nikt nie zwraca uwagi na sól, ale bez tej soli nie byłoby tego smaku. I też chrześcijanie, którzy są światłem, to światło ma prowadzić do Boga. Nie zwracać uwagi na nas. Nie my jesteśmy w centrum, ale Pan Bóg. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Czyli musimy się troszczyć, żeby te nasze dobre uczynki chwaliły Ojca, prowadziły do Boga, a nie zwracały uwagę na nas. Nie nas mają ludzie chwalić, ale przez nas, przez nasze dobre uczynki mają chwalić Ojca. Czyli mają widzieć naszą modlitwę i nasze dobre uczynki. I o tych dobrych uczynkach, że one są światłem, mówi dziś pierwsze czytanie. Dziel swój chleb z głodnym, wprowadź w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziej i nie odwróć się od współziomków. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Sprawiedliwość twoja poprzedzać cię będzie, chwała Pana iść będzie za tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, a On rzecze, oto jestem. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie, jeśli podasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Dobre uczynki. Dziel swój chleb z głodnym, wprowadź w dom biednych tułaczy, nagiego przyodziej. To jest właśnie światło. Wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach. I też jeśli usuniesz, jeśli przestaniesz grozić palcem, mówić przewrotnie, czyli jak przestaniesz się kłócić, wkurzać się, denerwować, krzyczeć, gniewać się, podasz twój chleb zgłodniałemu, nakarmisz duszę przygnębioną, czyli nie tylko uczynki co do ciała, ale uczynki co do duszy. Też pomóc ludziom przygnębionym, podtrzymać ich na duchu, wlać nadzieję. To jest też ten dobry uczynek i wtedy twoje światło zabłyśnie w ciemnościach. Czyli to światło ma być nie tylko polegać na tym, że my się modlimy i świadczymy, ja jestem chrześcijaninem, ja znam Ewangelię, czyli ma nie polegać tylko na pięknych słowach, na słowach mądrości ludzkiej, jak ja się znam na Ewangelii, jak ja się znam na Kościele i mogę dużo o tym opowiadać, ale to jest poparte życiem, poparte uczynkami. Są dobre chrześcijańskie uczynki, to jest światło, którym my mamy świecić. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.